Pogląd, że wewnątrz naszej planety istnieje życie, dla wielu osób wydaje się całkowicie zabawny. Tymczasem tezy o tajemniczej cywilizacji, a nawet królestwie w środku Ziemi są znane od wieków. Buddyści mówią, że wewnątrz naszej planety znajdują się tajemnicze labirynty. Uważają, że w środku Ziemi jest tak naprawdę bardzo wiele cywilizacji i ogrom niesamowitych istot. Najważniejsi jednak są tajemniczy władcy, którzy ukrywają się wewnątrz Ziemi i pewnego dnia wyjdą na powierzchnię, by dokończyć transformację zewnętrznej Ziemi. Ta transformacja ma sprawić, by nasz świat stał się miejscem bez konfliktów, zła i ogarnięty dobrem i miłością. Mieszkańcy wnętrza Ziemi nauczą ludzi nie tylko jak dostąpić niezwykłych duchowych zdolności, ale też popchną naszą technologię ku jeszcze większemu rozwojowi. Warto wspomnieć, że według tybetańskich legend wnętrze Ziemi zamieszkują istoty zwane jako nagi. Mają to być niesamowite istoty, które łączą cechy węży i ludzi. Stąd też wiele osób uważa, że to z wnętrza Ziemi pochodzą ludzie gady, znane z teorii o humanoidalnych istotach, o cechach gadów, które przyjmują wygląd ludzi i przejmują władzę na naszej planecie. To skomplikowane, bo według legend Agartę mają zamieszkiwać istoty światłe i dobre, a ludzie gady są łączeni raczej z mrokiem i złem. Jaka jest prawda? Może tak naprawdę nic nie wiemy o ludziach gadach. Może wcale nie są tak źli, jak niektórzy sądzą. A może to legendy nie mówią nam całej prawdy, a ludzie gady są źli. Na te pytania każdy musi indywidualnie sobie odpowiedzieć. Przez lata wiele osób poszukiwało wejścia do wnętrza Ziemi. Niektórzy jednak mieli to zrobić przypadkiem. Tu można wymienić lotnika Richarda Byrda, który zgodnie ze swoim dziennikiem w czasie wyprawy na biegun północny przez zupełny przypadek wniknął do wnętrza Ziemi. Widział tam niezwykłe istoty, w tym zwierzęta, które na zewnętrznej Ziemi należą już do bardzo dalekiej przeszłości. Najbardziej niesamowite było jednak spotkanie z dziwnymi stworzeniami, które ujawniły mu, że specjalnie ściągnęły go do swojego świata. A to dlatego, że bardzo chcieli przestrzec go i cały ludzki gatunek, że osiągnęliśmy poziom i możliwości, które mogą w przyszłości zniszczyć nie tylko Ziemię, ale i inne planety. Czy jednak to tylko zwykłe legendy, czy nie? Faktem jest, że nauka jak dotąd nie dysponuje dowodami bezpośrednimi, jeśli chodzi o wnętrze naszej planety. To wszystko dlatego, że nie jesteśmy w stanie wysłać technologii w głąb Ziemi, bo temperatura jest tam tak wysoka, że nic by tego nie wytrzymało. Naukowcy dzięki działaniom fal odkryli, że wewnątrz Ziemi znajduje się wiele warstw, a także jakaś duża struktura wewnątrz. Niektórzy więc uważają, że wewnątrz Ziemi znajduje się druga Ziemia, choć trochę mniejsza, i to właśnie na niej znajduje się Agartha i tajemnicze istoty. Jak wspominaliśmy, wejście do wnętrza Ziemi miał odnaleźć pilot Richard Byrd, który twierdził, że przypadkowo wleciał do zupełnie innego świata, gdzie żyła tajemnicza cywilizacja istot, które posługiwały się językiem niemieckim.
Widział tam też zwierzęta, jednak takie, które w naszym świecie już nie występują. No właśnie, i z tym ma się wiązać to tajemnicze nagranie wykonane w Rosji w jaskini. Chodzi o jaskinię okładnikową, położoną na południowo-wschodniej Syberii. Co ciekawe, w tej samej jaskini w latach osiemdziesiątych odkryto zęby i fragmenty szkieletu należące do dorosłych istot, znanych jako Neandertalczycy. To podgatunek człowieka rozumnego, który prawdopodobnie posługiwał się mową. Co więcej, praktykował pochówek rytualny swoich zmarłych i wytwarzał narzędzia z kamienia i drewna. To jednak nie jedyne niezwykłe odkrycie w tej jaskini. Na naszego maila podesłano nam niezwykłe nagranie opisane jako wykonane w Rosji w jaskini okładnikowej w dwa tysiące czternastym roku. Na nagraniu widać dziwne stworzenie, naprawdę niepokojące. Czy jest to jakieś wymarłe stworzenie, podobne do tych, które spotkał pilot Richard Byrd? Czy może to oznaczać, że w Rosji znajduje się wejście do wnętrza Ziemi? A może jest to smok? Zanieczyszczenie Odry. Wypełniła się przepowiednia Baby Wangi. Link do nagrania w opisie. Zanieczyszczenie Odry. Wypełniła się przepowiednia Baby Wangi. Link do nagrania w opisie.
Zanieczyszczenie Odry. Wypełniła się przepowiednia Baby Wangi. Link do nagrania w opisie.